Jest, dobra. Siema, tu ja. A to będzie wielkie pierdolnięcie. No dobra, puszczaj to.
Leci.
Kurwa.
<gasps>
Juhu! O kurwa. 3 FPS-y.
Co? Już się było?
Dobra, ja część wezmę tych śmieci.
Tak, mamo, wpierdol mi się w nagranie.
<laughs>
O, to fajnie, takie pierdol.
Jak było? Matko.
Sebastian nie pije.
Jezusie święty!
No to zielu, to nie jest duże pierdolnięcie, uwierz mi.
No to ja wiem, a 74 TNT tylko, no to... Ja wiem.
Ile? 2 miliony? Sebek?
Dwa, no gdzieś tyle. Weź wejść na serwercinek.
Nie, mogą chwilę.
Tylko tu dziewczyn nie sprowadzaj pod naszą nieobecność.
Nie. No nawet tego nie wstawię, mamo.
Dziewczyn mi tam nie sprowadza.
Ja pierdolę, kurwa mać.
Dupy znów trzeba dać.
Pedał!
Mamy oświadczenie na filmie, że źle jest pedałem.
Dokładnie, to jest wszystko nagrane, odcinek jest z nami, tylko nie gra.
Cześć.
Seba, ja aktualnie zacytowałem to, co ty zawsze mówiłeś.
Mhm.
Bo się popierdoliło. No to wiesz, tylko winny się tłumaczy, zielu.
<laughs>
Jadę twoją kolejką.
Fajnie.
Czekaj, gdzie to było? Tutaj.
Sebastian, youtuberze. Komentuj filmy, nie?
Nie, ja ty robiłem coś ciekawego.
Bardzo, na pewno. Pokaż,
Na pewno, no, jak Zielu <laughs> będzie jechał, to się muszę troszkę zdziwić.
może pokaż im ten mechanizm nasz.
A, ten... A, dobra. <laughs> Nasz mechanizm. O, mój domek, jaki epicki, co nie? Czekaj, muszę tu zaprezentować swój domek, jaki zajebiście mi wyszedł.
Nie. Nie.
Czekaj, bo już tutaj jestem wysoko, to jest wieża do samego, samego nieba.
Brzydko.
Tak, wiedziałem, że to powiesz. Tu jest sześcian, ziela. To jakieś domki, jakieś szklarnie. Dobra, czekaj, mechanizm miałem zaprezentować, tak?
Mhm.
Kurwa. No co do chusteczki.
Fuck! No jakie fartuchy! Super trafiłem.
O, Zielu, przejdź tą kolejką do siebie do domu, to spotkasz coś ciekawego.
Oddaj fartucha.
Ejką.
Mhm.
Dobra, włączone. A właśnie tak jeszcze a propos, co pokażę, co tu jest. To jest labiryncik, którego nie przejdę.
Słabe.
Tu jest magazyn.
Na Gamemodzie wszystko robił.
Tu jest piecyk, kisą, spalarnia, huta.
Żydów.
No ty antysemito jebany, zamknij ryj.
Kotło.
O, tutaj są. Kurwa, nie mogę wyjść przez drzwi. Tu są. No zaraz.
Hejtować ziela za jego poglądy. Proszę w komentarzach łapki w dół.
No co do chuja jest?
Łapki w dół dla ziela.
No. Tutaj jest obórka, świnki. Mechanizm już się uruchomił na pewno, a tutaj jest to ogródeczek. Dobra, idziemy na dół.
To lepiej było pokazane, gdyby ktoś to włączył, nie?
No, ale ja to już włączyłem, już lecę. Proszę. Dum, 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 dum! Kutas!
Lol.
O, kutas. Dobra. Zaraz tutaj przytrolujemy ziela sobie. Tutaj TNT w tej wieży. O. O nie, wiem co mu zrobię. Jeszcze o, tak jak będę prezentował, to jest o domek Pumena jest. Jeszcze z nami gra, ale go nie ma. Pewnie się uczy.
Tak. <laughs>
O tak, klawisze trwałe, no oczywiście. O, tu jego domek, proszę bardzo. Tu jest Cinka posiadłość. O, tutaj można przytrollować sobie nieźle. Tutaj nie będę mu teraz wchodził na te dźwignie, bo to fajna taka rzecz jest, ale bo jeszcze dynie nie urosły. Teraz...
Miałeś dźwignię tylko płytkę? Tak by to.
Anyway, jego domek. Mój ender chest. To jakieś kowadła, jakieś magazyny. Co, czego tu nie ma? Jakieś kopalnie, jakieś łóżka. Jakieś kurwa mechanizmy. Kurwa. Puste skrzynki.
Seba, nudzi ci się? Poważnie się.
<laughs> Zobaczyłeś to? Cieszę się, że nie podprowadziłem proszku do tego.
Kurwa.
Ale co zrobił?
<laughs> Wyładowałem mu korytarzem TNT.
TNT.
Mogę zrobić tą.
TNT korytarzem, kurwa. Korytarz TNT, co ja pierdolę.
<laughs> Mogę zrobić tą.
Do ekspierki lecę.
Wiesz co? Tą płytkę naciskową, która aktywuje redstone. Znaczy tą płytkę naciskową na torach. Jest taka.
A, wiem o co chodzi, wiem.
No i on by przyjechał taki jeb.
Jeb, kurwa, nie ma. <laughs> Nie ma ziela.
Nie no, pewnie by odjechał, ale to kopalnia by się wyjebała. O, tu jest ekspiarka nasza.
No. Teraz można robić takie TNT, które wybucha od razu, wiesz?
Tak?
Wózek z TNT.
A to wiem, to wiem. Tu jest skok.
Jak on no i on od razu wybucha. On nie ma tylko i...
I tu sobie, o. Ale to jedzie on tam parę torów i wybucha. Tutaj trzeba sobie postać. O, jak sobie postoimy, to...
Nie, bo jak on uderzy na przykład w... Robisz tak, żeby mu uderzył od razu w ścianę, to wybucha sam.
Ale kurwa mi chodzi o twoją ekspiarkę.
A.
Tutaj potem spadają potworki, które się bije. Dobra, nie chcę.
Napierdala exp.
Nie chce mi się.
Szkoda, że tam nie ma tylko zombiaków, a nie tylko tych, bo tak to by miksturkami się expiło ładnie.
No.
A tak to trzeba, bo na zombiaki nie działa ten.
Kurwa.
Obrażenia 2, nie? Tylko na nie trzeba healem.
No. Lecimy dalej.
Jaka kuta.
Co ty pierdolisz?
No bo nie mogę, gram jakimiś drewnami i nie mogę mu podać dobrze.
Ach, ta FIFA. O, tutaj jest budyneczek ziela, o. Sześcian z kobla.
Odezwał się z Seby, który zrobił sześcian z Netherracka.
No właśnie, ale jeszcze z lawą jest ładniejszy.
Wow.
Tutaj jest to, takie coś. Teraz pokażę, tutaj zacząłem budować przystań, ale jeszcze jej nie skończyłem. Bo miałem wybudować tutaj krągłą wieżę, a krągła wieża wyszła mi w postaci trójkątnego balkonu. Tu jest nie wiadomo co. Nudziło mi się i to jest taki domek, o. Zaraz zademonstruję. Od środka, niedawno budowałem.
Ja bym...
Nawet tu nie byłeś, już hejcisz.
No.
A to i dobrze, bo jest chujowy. Tutaj o, jakieś redstone, jakieś obrazki, kurwa. Jakieś kwiatki i tyle by tu było. No i szyby są. UPK.
Motherfucker.
Exactly. Dobra. Dobra, no to tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Prezentacja prezentacji. Juhu, jeb w ziemię i żyje. A, kurwa. Wiem, kurwa, co jest grane. Mordę ścianę. Tu? Nie tu. Niżej. Tam.
Ja jeszcze naprawię w mordę jebane.
Wow.
To naprawiaj, naprawiaj. Chwila, kurwa, gdzie to jest?
Zajebie cię na kotleta.
Dokładnie. W czym to było?
Dzień świra chyba.
<laughs> Dokładnie. Kurwa macie, jestem przyjebany.
Czy to jebło koło mojego domu?
<laughs>
Kurwa.
Kurwa macie, ale jestem przyjebany. Trzeba ci tu kurwa naprawić kawałek ściany chyba.
Jezu, jakie drewna!
No <laughs> to kurwa chodź na Minecraft. Ale nie, dobra, zielo, od środka nic nie widać. <laughs>
Gdzie to wybuchło?
Ta kurwa dziury nie widzi. Ja pierdolę.
Ja pierdolę. Co ty kurwa tutaj odpierdalasz?
Creeper wybuch.
Kurwa, jak masz się bawić, to nie koło mojego domu, kurwa.
No creeper wybuch.
A chuj mnie to obchodzi.
Oj, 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 biedactwo tu.
I kurwa znowu będzie najpierw zrzucanie creeperów, a potem to.
Zielu.
No przecież kurwa żaden ci nie wybuchł.
Mówi to zielu, który miał 400 taki jajek monety.
Dobra, Cinek, zamknij mordę, bo jeszcze mnie wkurwiasz.
Nie.
Zamknij mordę.
Spokój kurwa.
Nie, nie zamknę.
Ja pierdolę. Kurwa jak się obraził, ja pierdolę.
Chuj mu w dupę.
Ale no kurwa człowieku, ja pierdolę, tak się obrazić. Kurwa, to on teraz to nagrywam, serwer rozłączono, closed. <laughs> Popraził się, kurwa. I się rozłączył. Rzeczywiście. Wyjebało mu, kurwa... Nic mu nie wyjebało w sumie w domu, a on, kurwa, obraził się. No wiesz co, Zielu, kurwa, takich rzeczy się nie robi. No kurwa, no. Dobra, nara.